Dobry wieczór. Witajcie moi kochani bardzo serdecznie w pierwszym dniu naszego vlogmaga, <laughs> vlogmag, czyli będziemy sobie magikować przez 15 dni. I dzisiaj zaczynamy od oczyszczania. Chciałabym, żebyśmy najpierw przygotowali naszą świecę do użytku. Ja mam akurat świecę czarną, ale naprawdę, co będziecie mieli, to będzie dobrze, byleby po prostu działanym było. Mam gwóźdź i wypiszę sobie, że to oczyszczanie dotyczy mnie, czyli moje imię
Ja już błądzi.
i datę urodzenia. Po to, by energia przeniknęła do świecy nasza, używa się właśnie dla tego oleju, który ja oczywiście... A, dobra, odkręcę całkiem, bo się nie chcę go urywać, wiecie. I to może... Ja mam akurat olejek oczyszczający, swój własny, że tak powiem, który pachnie i tak dosyć dobrze, jak na oczyszczający. I teraz są różne szkoły, namaszczać od dołu do góry, od góry do dołu. My po prostu namaścimy, żeby ta nasza energia, możecie oliwą z oliwek, olejem, nie ma problemu. Ja mam dosyć nieestetyczne naczynko do spalania. Może je poza wizję. <laughs> Może je zgarnę poza wizję po prostu. No i tak przygotowana świeca. Niech sobie z nami będzie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, dobrze widać. Świece są namaszczone. Jak nie macie namaszczania, nie macie cokolwiek, nie przejmujcie się tym. Bądźcie, czyńcie, medytujcie. To jest najważniejsze, a zrobione jest lepsze od doskonałego i nie będziemy się tu kłócić o kolory świec. <laughs> Także co? Działamy. Działamy.
Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, wzywam go poprzez czas i przestrzeń. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w ogni płomieniach, wzywam go poprzez świece, ogniska, kominki i doliny cienia. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, wzywam go poprzez morza, rzeki, oceany i strumienie urody. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ziemi, wzywam go poprzez pola, łąki, lasy, macierz i stosy kamieni. Użycz nam w tym rycie swoich mocy. Potrzebujemy Twojego wsparcia i Twojej pomocy. Kreślę krąg dookoła, który smutki, troski stąd przegoni. Wznoszę blokadę, buduję mury twierdzy, która nas ochroni. Kreślę krąg ponownie, aby móc wzbudzoną skupić siłę. Buduję świątynię, zasuwam sztaby, by się mocą wypełniła. Kreślę krąg po raz trzeci. Przez sól ziemi, wiatr szalony, czysty strumień, żar co świeci oraz święte bóstw imiona, Morrigan i Thor. Zapalmy teraz nasze świece. Zapalam te świece w energii Bogini i Boga, w imieniu Matki i Ojca Duchowych, przez energię sił żywiołów, sił jasnych i czystych, do współpracy gotowych. Niech jej światło stanie się symbolem i ofiarą działań naszych, zapłatą za pomoc w magii, strażnikiem energii duchowych.
W tak licznym zgromadzeniu, w tym czasie, w tej przestrzeni, tkamy naszą magię z bezpiecznych serc promieni. Niech niosą nas skrzydła mocy, siła z nami niech stanie. W noc spotkania czarownic nic złego się nie stanie. Witam wszystkich w pierwszym kręgu. Dzisiaj skupimy się na naszym oczyszczaniu. Znajdujemy się w swojej bezpiecznej przestrzeni, gdzie możemy być sobą bez lęków i cieni. Otacza nas jasne, połyskliwe światło. W tej przestrzeni magia wszystko czyni gładko. Zamknijcie oczy, weźcie kilka głębszych wdechów i jak co dzień w tych naszych rytuałach przywitajmy się w naszej przestrzeni, w naszym kręgu z żywiołami, przez których moc i dzięki których mocy będziemy dzisiaj oczyszczeni. Zza horyzontu wyjawia się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie dziarskim, silnym krokiem władca żywiołu ognia. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie zwinnym, płynnym krokiem władca żywiołu wody. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energią do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie zwiewnym, lekkim krokiem władca żywiołu powietrza. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale.
Zza horyzontu wyłania się postać. Pozwalasz jej energiom do siebie się dostać. Podchodzi do ciebie mocnym, silnym krokiem władca żywiołu ziemi. Stoi przed tobą w swej potędze i chwale. Otwiera przed tobą swe mocarne ramiona. Będzie ci pomocą w dzisiejszym rytuale. Pokłoniliśmy się naszym żywiołom i tak będziemy robić codziennie. Natomiast teraz chciałabym, byśmy na naszych kartkach wypisali rzeczy, z których się oczyszczamy na poziomie mentalnym, energetycznym. Ja będę pisała w ten sposób. Oczyszczam swoją energię i swoje ciała fizyczne i subtelne z wszelkich negatywnych energii, świadomych i nieświadomych. Tak się dzieje, a więc tak jest. Przez wolę moją i kręgu działanie taka wola ma, a więc tak się stanie. Zamknijcie ponownie oczy i wyobraźcie sobie, że nad waszą głową znajduje się źródło czystej kosmicznej energii. Zobaczcie, jak ta energia dociera do was. Przenika przez waszą czakrę korony, trzeciego oka, dociera do czakry gardła, do czakry serca, do czakry splotu słonecznego, do czakry kreacji i czakry postawy, jak wypełnia całe wasze ciało. Poczuj jej ciepło i moc. Poczuj, jak głębiej oddychasz, jak uwalniasz się od więzów i podpięć, jak z każdym oddechem puszczają twoje ograniczenia. Powtarzaj za mną swoją wolę. Uwalniam się od wszelkich negatywnych energii, które mnie obciążają. Uwalniam się od wszelkich negatywnych energii, które mnie obciążają. Uwalniam się od wszelkich negatywnych energii, które mnie obciążają. Otwieram się na przepływ czystej, pozytywnej energii. Otwieram się na przepływ czystej, pozytywnej energii. Otwieram się na przepływ czystej, pozytywnej energii. Jestem czysta i wypełniona światłem. Jestem czysta i wypełniona światłem. Jestem czysta i wypełniona światłem. Weźcie swoje świece w swoje obydwie dłonie. W tych dłoniach wielka moc płynie, a magia w świecach tych płonie. Wysłuchajcie wraz ze mną magicznych słów mocy. Z pomocą czterech żywiołów zło nas już nie zaskoczy. Ogniem i wodą, powietrzem i ziemią oczyszczam nas wszystkich w tym kręgu od wszelkiego zła i negatywnej energii. Niech światło i miłość wypełnią nasze wnętrze. Niech nasze dusze znajdą spokój i harmonię. Niech nasze moce połączą się w jeden puls. Niech moc kręgu, który stworzyliśmy, będzie mocą naszego oczyszczenia i tarczą obronną. Niech światło oczyści nas i rozprzestrzeni się dalej na wszystkie strony. W imię Słońca i Księżyca, w imię wszystkich dobrych energii, oczyszczam nas tutaj zgromadzonych, wsparta siłą i mocą żywiołów. Na me zawołanie taka wola ma, więc tak niech się stanie. Możemy teraz spalić naszą kartkę.
Na północ, południe, wschód, zachód kieruję. Za błogosławieństwa szczerze dziękuję. A żywioły powietrza, wody, ognia, ziemi niech także będą błogosławieni. Krąg jest zamknięty, po trzykroć zamknięty, po trzykroć bezpieczny. Świeca rytualna powinna wypalić się do końca, do samoistnego zgaszenia. Dziękuję Wam, po trzykroć Wam dziękuję. Na nasze oczyszczenie, naszą energię kieruję. Jutro o 21:00 zapraszam na rytuał wybaczenia. Będziemy budować i niszczyć to, co trzeba wybaczyć. Także zapraszam i dziękuję bardzo serdecznie. Jeżeli lecicie do swoich zajęć, to dobrej nocy życzę. Ja zaraz robię wieczór z wróżką, więc możecie również być. Natomiast pamiętajcie, by zostawić łapkę w ramach, no, ja nie mówię, że trzeba być mi wdzięcznym, ale wymiany energetycznej, więc to na pewno.
I jeszcze chciałam powiedzieć, że ci, którzy będą chcieli osobno zrobić ten rytuał, bo teraz się przyglądali, on będzie wgrany jako zupełnie osobna część, także w ten sposób będziemy działać. To za chwilkę trochę przerwy i do zobaczenia.